Włoska Akademia Kulinarna w ramach dziesiątej edycji Tydzień Włoska Kuchnia na Świecie pojechałem do Auchanu i kupowałem najbardziej ikoniczne włoskie produkty, jak oliwa extravergine Monini, Nutella, Parmigiano Reggiano, prosciutto cotto Galbani, passata pomidorowa Mutti, makaron Barilla i tuńczyk Rio Mare. Zaczynamy od tuńczyk, zdejmujemy pudełko, dajemy do kielicha blendera, razem jeden ugotowany jajka, kapari, oliwa extravergine i bzz, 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 mamy super krem. Chleb już jest chrupiący, położymy plastrę prosciutto cotto, łyżkę naszych kremów, dekorujemy kapari, dajemy jeszcze trochę skóra cytryna i przystawka gotowa. Oliwa extra vergine do zimna patelnia, razem seler naciowy, marchewka i cebula. Niska temperatura i delikatnie smażymy. Potem dajemy nasze passata pomidorowa, jeszcze trochę miesiu miesiu, bazylia, miesiu miesiu i oczywiście sól i pieprz dowolny. Woda gotuje, solimy i włożymy nasze makaron. I kiedy są al dente, lądują do nasza patelnia z sosami. Miesiu, miesiu, miesiu i już gotowe. Trzeba tylko dawać na talerz deszcz parmigiano reggiano i niam, buonissimo! Jak deser super klasyka. Świeże kromka chleba i krem orzechowy. Polecam wszystkie ikoniczne włoskie produkty, bo są buonissimo. Ciao!